O, ćma! Ćmo, chodź do Bogusia, chodź, chodź, bądź taka grzeczna, przysuń się tutaj troszkę, no, tak żebym cię mógł złapać. Ćma, hej, do ciebie mówię, słyszysz? No, no gdzie ty tam jesteś? No za daleko dla porządnego kota. Co ty tam masz, Boguś? Ćmę? Pokaż, stary, tą ćmę, Bartuś tutaj zaraz obaczy. Słuchaj, ale ty się przyczesz, Bartuś, najpierw, bo zepsujesz mamie filmik. No, taki pokudleniec jesteś. No to może ja tak tutaj troszkę przysiądę, żeby nie było widać. Mmm, smaczna by taka ćma była. Ech, fajnie by mieć skrzydełka. No, w sumie racja, nie byłoby źle. Pokażcie, chłopacy, co wy tu macie, gdzie ta ćma? Oluś, tutaj, z przodu, nie tam z tyłu.